W drugiej części odcinka wytłumaczę, jak wyznaczyć środek masy. Najpierw pokażę to na ogólnym przykładzie. W układzie współrzędnych narysujemy sobie pewne masy. Podpiszę je teraz M jeden, M dwa, M trzy i masa czwarta. Teraz od środka układu współrzędnych rysuję wektor, którego początek jest w punkcie zero, zero, a koniec wskazuje nam daną masę. I do każdej takiej masy rysuję właśnie sobie taką strzałkę. Ja również podpisuję R jeden, R dwa, R trzy i R cztery. Teraz przejdziemy do wzoru na wektor, który wskaże nam środek masy. To jest właśnie wzór na wyznaczenie środka masy tych małych, kolorowych masek. Suma danej masy razy jej wektor, poczynając od pierwszej, a kończąc na n-tej masie, w zależności od tego, ile ich jest, ja mam narysowane cztery, więc u mnie n wynosi cztery, dzielone przez sumę wszystkich mas, znowu poczynając od pierwszej i kończąc na n-tej. Przejdźmy teraz do zastosowania tego wzoru, aby lepiej go zrozumieć. I zacznijmy od narysowania układów współrzędnych. Rozmiejscowię sobie poszczególne masy na układzie. Teraz zaznaczę sobie pewną skalę, tutaj będzie jeden, tutaj też. I podpiszę każdą masę. Nie będę pisać ich jednostek, można przyjąć, że są wyrażone w kilogramach. Czyli ta masa waży trzy, cztery, a ta pięć. I teraz do każdej masy rysuję jej wektor. Pamiętam o tym, że ma on swój początek na przecięciu osi x i y. Teraz napiszę wzór pozwalający wyznaczyć ich środek masy. Wybieram sobie daną masę, mogę zacząć od której chcę. Ja zacznę sobie od masy zielonej, która waży u mnie pięć. Więc najpierw piszę jej masę. pięć. Teraz mnożę razy wektor, który ją wskazuje. A wektor, który ją wskazuje, ma współrzędne jeden i zero. jeden, ponieważ w poziomie jest na długości jeden, a w pionie na zero. Pierwsza to współrzędna x-owa, druga y-owa. Wstawiam i dodaję kolejną masę, która waży cztery i mnożę razy wektor R dwa, którego współrzędne są jeden, jeden. jeden w poziomie, jeden w pionie.
czyli cztery razy wektor jeden, jeden i masa trzy razy jej wektor, który wynosi zero, jeden. To wszystko dzielę przez sumę wszystkich moich mas, czyli trzy plus cztery plus pięć. Teraz wymnażam, czyli masa razy wektor. pięć razy jeden to pięć, pięć razy zero to zero. Dodaję teraz kolejny wymnożony wektor i kolejny. I dzielę przez dwanaście, bo tyle wynosi suma moich mas. Następnie dodaję w liczniku moje wektory. pięć plus cztery plus zero to dziewięć i to jest pierwsza współrzędna, a druga to siedem. Dzielę przez dwanaście. I teraz następuje dzielenie. dziewięć przez dwanaście moja pierwsza współrzędna i druga współrzędna siedem dwunastych. Teraz zaznaczę sobie na osi współrzędnych najpierw punkt dziewięć dwunastych na osi x-ów i na osi y siedem dwunastych. Zobaczę, jaki punkt mi one wyznaczą. I teraz od środka układu współrzędnych rysuję wektor, który wskaże mi środek masy tych trzech ciał. W tej czarnej kropce znajduje się właśnie ich środek masy. Zmażę teraz układ współrzędnych, aby można było lepiej wyobrazić sobie położenie środka ich masy w stosunku do ich mas. Teraz pokażę ważny przykład, w którym wyznaczymy sobie środek masy dwóch ciał. Takie zadanie pojawiło się w zeszłym roku na pierwszej nowej maturze, więc myślę, że warto sobie je przećwiczyć. Obie masy umiejscowiamy na układzie współrzędnych tak, aby najlepiej znalazły się obie na osi x-ów. Jedną z mas, tę większą, przyjmę sobie na początku układu współrzędnych, ponieważ tak po prostu będzie mi wygodniej. Jednak te masy można zupełnie inaczej narysować w tym układzie. Najłatwiej jednak umiejscowić je w ten sposób. Napiszę zgodnie z równaniem, którym podałam Wam na początku. Masa pierwsza razy wektor, który jest do niej skierowany, ponieważ nie mogę go skierować do tej masy, ponieważ ta masa już leży na początku układu współrzędnych, to ten wektor jest zerowy. Dodaję do tego masę drugą razy jej wektor i wektor tej drugiej masy to tak, ma pierwszą współrzędną d, jest to odległość od początku układu współrzędnych do małej masy, masy m, a zarazem odległość od dużej masy m do małej masy m. I napiszę współrzędne tego wektora R jeden.
i dzielę przez sumę mas. Teraz postąpię dokładnie tak jak w poprzednim przykładzie. A więc z tego wymnażania wektorów wyjdzie mi wektor zero, zero, który nie zmieni mi wartości wektora z mniejszą masą, dlatego wymnażam tylko wektor małe m razy d razy małe m razy zero i teraz dzielę pierwszą i drugą współrzędną przez mianownik. Pierwsza współrzędna to M D przez m plus m, druga to zero. Zaznaczmy sobie ten wektor na układzie współrzędnych. Zaczynamy od początku układu współrzędnych i zaznaczamy do pewnej wartości, która nam wyjdzie. Wstawimy sobie po prostu wartości masy małe m, duże M oraz d i wyjdzie nam pewna liczba, czyli będziemy mogli wyznaczyć pewien punkt, w którym znajduje się środek ich masy. Nie musimy stosować wyprowadzania wzoru z wektorami, ale od razu zastosować ten wzór, pamiętając, że liczba, która nam wyjdzie, to odległość od masy, którą włożyliśmy na przecięciu osi współrzędnych. Gdy o tym wszystkim będziemy pamiętać, możemy od razu stosować ten wzór. Przejdziemy teraz do kolejnej ważnej zależności. Narysujemy sobie dwie masy, odległość między ich środkami oraz środek ich masy. Pierwsza masa ma masę m małe, a odległość od środka tego ciała do środka masy wynosi L małe, a druga masa waży M duże i odległość od środka tego ciała do środka masy wynosi L duże. To jest zależność między odległościami i masami. Kiedy wymnożymy to równanie na krzyż, powstanie nam równanie w tej postaci. Powinno nam się to kojarzyć z dźwignią dwustronną.